W tej chwili moja sytuacja jest mało pocieszna. Ale mówi się trudno. W końcu to tylko sytuacja, a nie całe życie. Tylko sytuacja jest mało pocieszna. Tak, panie Bąk, panie Marianie również. Tak zachodzę w głowę. Jeżeli, raczej nie jeżeli, nie. Gdy już będę uzdrowiony, czy zdecydujecie się wielbić Boga, uwierzycie w Boga i w ogóle Bóg pojawi się w waszym życiu, czy też nie? Ponieważ ja tak myślę, że uzdrowienie to jest kwestia modlitwy, kwestia uwielbienia Pana Boga, bo widzicie, modlić się trzeba tak, jakby to już się stało. I wtedy to się stanie. Tara! Właśnie. Ale tak poza tym, tak zupełnie poza tym, tak poza tym, nie? To powiem wam coś szczerze. Powiem szczerze, bo uważam, że warto być szczerym. Otóż planuję nową serię na ten kanał. Mianowicie Nie tak miało być. Gdzie będę rozmawiać z psychologiem na temat tego, że nie tak miało być. Ale tak się stało jednak mimo wszystko. I teraz dlaczego tak się stało? Jakie są moje wnioski? I również Jakie mam plany na przyszłość w związku ze swoimi wnioskami? A mianowicie mam. Może to głupio zabrzmi, ale chciałbym wziąć ślub 29-30 czerwca 2024 roku. I taki mam plan. Nie wykonam go sam. Chcę pomocy i nie zrobię go dzisiaj w nocy. Nie, nie, nie. No, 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 no. Ale tak przy okazji to chciałem powiedzieć, że jest pewna myśl taka, że zrobić tę serię, zrobić, to znaczy zdać maturę w końcu. Kurde. To jest żenada, że poziom spadł tak nisko, ale mówi się trudno, tak? Wiecie, w czym jest sęk? Sęk jest w tym, że ja nie uczyłem się wcale, a wcale od gimnazjum. Tak, dzieci teraz nie będą wiedziały, co to jest gimnazjum. To jest taka szkoła. Była taka szkoła trzyletnia. Wiecie, to jaki to jest prestiż? Bycia absolwentem szkoły, która już nie istnieje? Fuck yeah. Ja to, come on. No. Więc tak, no ja od czasu gimnazjum nie uczyłem się wcale, a wcale. No raz, może dwa razy uczyłem się biologii. A resztę znam z życia. I powiem wam szczerze, że liceum fakt dla dorosłych. To jest fakt. Zaniżone ma jeszcze bardziej, zaniżona jest, bardziej zaniżony poziom jest. To jest fakt. Ja to czuję. Bo od gimnazjum nie ucząc się wcale, a wcale mam same piątki, szóstki, czwórki. Pytam w związku z tym, o co chodzi.
Ja zawsze byłem z polskiego noga. Zawsze byłem noga. Dwuje, maksymalnie tróje wyciągnąłem. A tak to dwuje. A teraz szóstka? Fakt, okej. Czytam lektury. To prawda, zabieram głos na lekcji. To również jest prawda, ale szczerze, nauczyłem się dystansu do samego siebie. Tylko i wyłącznie dlatego, że jeździłem na wózku. I tylko dlatego nauczyłem się dystansu do siebie. Dlatego, że stwierdziłem, hej, co może mnie gorszego spotkać? I jeszcze na wózku jestem niepełnosprawny i w ogóle ręka to mi tak lata, nie? Oczywiście żartuję, nie? Tak naprawdę jest tak, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że po prostu nauczyłem się dystansu do samego siebie, nauczyłem się śmiać z siebie i przede wszystkim nauczyłem się, zmieniłem, to się nazywa Kecharitomene, to jest Matka Boża ma taki tytuł, Kecharitomene, a zmiana sposobu myślenia to jest inaczej, tylko nie pamiętam, kurczę, w tej chwili jak. Nieważne, w każdym razie zmieniłem zupełnie, zupełnie sposób myślenia na temat kobiet. I w związku z tym dużo się zmieniło. Bardzo dużo, oj. Teraz piosenka Historia Miłości Steny i Marka Zamewskiego to jest moja historia. Dlatego, że gdy wspominam tamte lata, zbiera mi się na wymioty. Naprawdę. Ale na tym i koniec. Dalszy ciąg już jest nieważny. Najważniejsze jest to, że gdy wspominam tamte lata, to jest bardzo niefajnie. Odczuwam takie fu.
W ogóle jak ja mogłem w czymś takim brać udział, nie? To jest chore, chore, chore. No. Ale na szczęście to już jest za mną. I na szczęście nie patrzę już na kobietę jak na coś, co ona może mi dać, tylko bardziej na zasadzie powiedz mi, co lubisz i czego nie lubisz. Powiedz mi również, jakie cechy uważasz za swoje zalety, a jakie cechy uważasz za swoje wady. Co jest twoją największą zaletą, największą wadą? Co najbardziej lubisz, co najmniej lubisz? Chciałbym poznać ciebie bardziej tak osobowościowo, rozumiesz? Chciałbym wiedzieć, kim jesteś, z kim mam do czynienia. A nie, kurde, jakie masz cycki, dupę i ilu facetów miałaś wcześniej. Fu, to jest obrzydliwe. Wnioskuję tak po tym, że moja koleżanka z klasy, która ma 19 lat, chwali się, że straciła dziewictwo, jak miała 13 lat. Moje pytanie brzmi, czy to jest normalne? Nie chodzi mi o to, że utrata dziewictwa w wieku 13 lat jest nienormalna, bo jest, ale chodzi mi o to, czy można się chwalić tym, że kobieta chwali się, ilu mężczyzn, chłopców, chłopaków wpuściła między swoje nogi. No, sorry, ale to jest żenuła. I tyle. I w związku z tym ja zupełnie, zupełnie zmieniłem podejście do kobiet i stwierdziłem, nie, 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 mnie nie interesuje przeszłość twoja. Nie interesuje mnie to. Nie interesuje w ogóle. Zupełnie nic a nic. Nie obchodzi mnie to. Interesuje mnie natomiast to, jakie są twoje cele w życiu. Co chciałabyś osiągnąć? I które miejsce w twoim życiu zajmuje Pan Bóg? Bo jeżeli się okaże drugie, To musimy sporo popracować nad tym, aby Pan Bóg był na pierwszym miejscu, nie na drugim. I tyle. I co jeszcze mogę powiedzieć? No, nie wiem, już chyba nic. Dobra. W każdym razie zapraszam na nową serię. Nie tak miało być. I do zobaczenia. Bye. Pa, pa.